Decytonę. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Kłodawy. Paragraf trzeci. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Wielkopolskiego i wchodzi w życie z dniem 1 stycznia 2021 roku. Zgodnie z regułami podstawą do ustalenia podatku rolnego na rok podatkowy 2021 jest komunikat prezesa GUS-u z dnia 19 października bieżącego 15 kwartałów, który określił wysokość na kwotę 58 zł i 55 groszy za jedną decytonę. Zgodnie z przepisami ustawy o podatku rolnym kompetencji Rady Gminy, to Rady Gminy są uprawnione do obniżenia cen skupu określonych w ustępie drugim, przyjmowanych jako podstawa obliczania podatku rolnego na obszarze danej gminy. Niniejsza uchwała przewiduje obniżenie średniej ceny skupu żyta z kwoty 58 zł i 55 groszy do kwoty 50 zł za jedną decytonę. Przyjmując powyższą cenę skupu żyta do naliczania podatku rolnego na rok 2021 podatek wyniesie w przeliczeniu dla gruntów o powierzchni powyżej 1 hektara 50 zł razy 2,5 kwintale, to byłaby kwota 125 zł. Dla gruntów o powierzchni do 1 hektara 50 zł razy 5 kwintali i to byłaby kwota 250 zł. Gmina jako wspólnota samorządowa zobowiązana jest do wykonywania zadań zmierzających do zaspokojenia zbiorowych potrzeb społeczeństwa. By wykonywać te zadania, potrzebne są systematyczne wpływy do budżetu, które w dużej mierze pochodzą z uiszczonych podatków. Zarazem biorąc pod uwagę względy społeczne, należy skorzystać z wyżej wskazanej kompetencji ustawowej i dokonać obniżenia średniej ceny skupu żyta z kwoty 58 zł i 55 groszy do kwoty 50 zł za jedną decytonę. Ustalona, obniżona cena skupu żyta jest zasadna. Chciałbym tylko dodać, że będzie to znaczyło mniej więcej tyle, że podatek czy cena ta skupu zostanie utrzymana na tym samym poziomie co w roku 2020. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zatem przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo.
Jeszcze chwileczkę. Dziękuję. Za 14, przeciw 0, wstrzymujących się 0. Projekt uchwały został przyjęty. Uchwała otrzymuje numer 31 na 224 na 220. Przechodzimy do realizacji kolejnego punktu. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia taryfy cen i opłat za ciepło dostarczane z urządzeń zaopatrzenia w energię cieplną stanowiącą własność gminy Kłodawa. Projekt przedmiotowej uchwały otrzymali radni wraz z zawiadomieniem o sesji. O przedstawienie projektu uchwały proszę pana burmistrza.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, szanowni państwo radni. Uchwała Rady Miejskiej w Kłodawie z dnia dzisiejszego w sprawie ustalenia taryfy cen i opłat za ciepło dostarczone z urządzeń zaopatrzenia w energię cieplną stanowiących własność gminy Kłodawa. Na podstawie stosownych przepisów ustawy o samorządzie gminnym oraz przepisów ustawy o gospodarce komunalnej Rada Miejska w Kłodawie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się taryfy ciepła określone w załączniku do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Taryfy określone w załączniku, o którym mowa w paragrafie pierwszym, obowiązują od 1 stycznia 2021 do 31 grudnia 2021 roku. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Kłodawy. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Poprzednio ustalone taryfy cen i opłat za ciepło dostarczone z urządzeń zaopatrzenia w energię cieplną stanowiących własność gminy Kłodawa obowiązują do dnia 31 grudnia bieżącego roku. Wobec powyższego została sporządzona kalkulacja dla gminy Kłodawa stanowiąca podstawę ustalenia taryfy cen i opłat za dostarczane ciepło. Nowe stawki będą obowiązywać od dnia 1 stycznia 2021 roku.
Zgodnie z artykułem 4 ust. 1 punkt 2 ustawy o gospodarce komunalnej organy stanowiące jednostek samorządu terytorialnego postanawiają o wysokości cen i opłat albo o sposobie ustalenia cen i opłat za usługi komunalne o charakterze użyteczności publicznej oraz za korzystanie z obiektów i urządzeń użyteczności publicznej jednostek samorządu terytorialnego. Ceny i opłaty za ciepło dostarczane z urządzeń zaopatrzenia w energię cieplną stanowiących własność gminy Kłodawa stanowią opłaty wskazane w tym przepisie. Ustalone niniejszą uchwałą taryfy w ocenie Rady Miejskiej w Kłodawie są adekwatne, biorąc pod uwagę sporządzoną kalkulację stanowiącą podstawę do ich ustalenia. Chciałbym tylko dodać tak naprawdę te zmiany, które przypadają w ustaleniu po stronie zarówno organu stanowiącego i organu wykonawczego, są to tak naprawdę zmiany drobne, kosmetyczne. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o bezwzględną wartość w złotówkach, one są naprawdę bardzo, bardzo niewielkie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, zatem przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo. Dziękuję. Za 14, przeciw 0, wstrzymujących się 0. Uchwała została przyjęta. Otrzymuje numer 31 na 225 na 2020. Zamykam punkt 9. Przystępuję do realizacji kolejnego punktu porządku obrad. Punkt 10. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia stawek dotacji przedmiotowych dla Zarządu Budynków i Usług Komunalnych w Kłodawie. Projekt przedmiotowej uchwały otrzymali radni wraz z zawiadomieniem o sesji. O przedstawienie projektu proszę pana burmistrza.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, szanowni państwo radni. Uchwała Rady Miejskiej w Kłodawie z dnia dzisiejszego w sprawie ustalenia stawek dotacji przedmiotowych dla Zarządu Budynków i Usług Komunalnych w Kłodawie. Na podstawie stosownych przepisów ustawy o finansach publicznych Rada Miejska w Kłodawie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się stawki dotacji przedmiotowej na 2021 rok dla Zakładu Budżetowego Zarząd Budynków i Usług Komunalnych w Kłodawie na dopłatę do kosztów utrzymania 1 metra kwadratowego powierzchni użytkowej lokali mieszkalnych stanowiących własność gminy w wysokości złotówka i 86 groszy do 1 metra kwadratowego powierzchni użytkowej.
Paragraf drugi. Wysokość stawek dotacji, o których mowa w paragrafie pierwszym, stanowi różnicę pomiędzy wysokością stawek czynszu ustalonych dla lokali mieszkalnych na terenie gminy Kłodawa od 1 metra kwadratowego, a wysokością kosztów utrzymania 1 metra kwadratowego powierzchni użytkowej lokali mieszkalnych stanowiących własność gminy Kłodawa. Paragraf trzeci. Ogólna kwota dotacji określonej w paragrafie pierwszym przeznaczona dla Zarządu Budynków i Usług Komunalnych w Kłodawie w 2021 roku wynosi 336 tysięcy złotych. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Kłodawy. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą obowiązującą od 1 stycznia 2021 roku. Uzasadnienie. Zarząd Budynków i Usług Komunalnych w Kłodawie funkcjonuje jako zakład budżetowy od 1 stycznia 2002 roku. Z przedłożonej kalkulacji wynika, że planowane koszty wynoszą 998 174 zł, a zatem planowany koszt utrzymania 1 metra kwadratowego powierzchni użytkowej lokali mieszkalnych będących własnością gminy Kłodawa wynosi 5 zł 39 groszy. Planowane przychody zakładu z opłat czynszu wynoszą łącznie kwotę 662 174 zł, co w przeliczeniu na 1 metr kwadratowy daje stawkę 3 zł 53 grosze. Różnica pomiędzy kosztami utrzymania a ustaloną stawką czynszu wynosi złotówkę i 86 groszy za metr kwadratowy. Należna dotacja dla zakładu budżetowego budżetu gminy wynosi 336 tysięcy złotych. W budżecie gminy zaplanowano zatem dotację przedmiotową <clears throat> dla zakładu budżetowego Zarządu Budynków i Usług Komunalnych w Kłodawie w kwocie 336 tysięcy złotych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zatem przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo. 0, wstrzymujących się 0. Projekt uchwały został przyjęty. Uchwała otrzymuje numer 31 na 226 na 2020 rok. Zamykam punkt 10. Przystępujemy do realizacji kolejnego punktu porządku obrad. Punkt 11. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na 2020 rok. Projekt przedmiotowej uchwały otrzymali radni wraz z zawiadomieniem o sesji. O przedstawienie projektu uchwały proszę pana skarbnika.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Wysoka Rado, uchwała Rady Miejskiej w Kłodawie z dnia dzisiejszego w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok 2020. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym oraz na podstawie ustawy o finansach publicznych Rada Miejska w Kłodawie uchwala co następuje. Zwiększa się dochody o kwotę 600 tysięcy złotych z tytułu dotacji Wielkopolskiego Urzędu Wojewódzkiego w Poznaniu na świadczenia rodzinne, świadczenia z funduszu alimentacyjnego oraz wypłatę wsparcia kobiet w ciąży. Są to zadania zlecone. Zmniejszenia dochodów również na zadania zlecone w kwocie łącznej 21 900 zł. I tak dotacja z Wielkopolskiego Urzędu Wojewódzkiego w Poznaniu na zasiłki opiekuńcze 5900 zł, na kartę dużej rodziny 1000 zł oraz na składki zdrowotne osób pobierających świadczenia kwota 15 tysięcy złotych. Zwiększenia wydatków. Wypłata nagrody jubileuszowej i odprawy nauczyciela na wniosek dyrektora Szkoły Podstawowej nr 2 w Kłodawie kwota 26 300 zł. Na zakup materiałów na plac zabaw, zmiana w Funduszu Sołeckim Rysiny Kolonia kwota 7134 zł. Z tytułu dotacji celowej dla Gminnego Ośrodka Kultury w Kłodawie na zadanie inwestycyjne na instalację fotowoltaiczną na budynku Gminnego Ośrodka Kultury oraz budynku świetlicy w Pomarzanach Fabrycznych kwota 76 tysięcy złotych. Dla zadań zleconych kwota 544 tysiące z tytułu wypłaty świadczeń rodzinnych, świadczeń z funduszu alimentacyjnego oraz wypłata wsparcia kobiet w ciąży, środki z dotacji Wielkopolskiego Urzędu Wojewódzkiego oraz 56 tysięcy złotych składki ZUS-u, również są to środki z dotacji Wielkopolskiego Urzędu Wojewódzkiego w Poznaniu. Zmniejszenia wydatków: Fundusz Sołecki Rysiny Kolonia, zakup materiałów w dziale oświata kwota 7134 zł, kwota zmniejszenia 76 tysięcy z dotacji podmiotowej dla Gminnego Ośrodka Kultury w Kłodawie. Środki te są przeniesione na dotację celową dla tej jednostki. Dla zadań zleconych na umowy zlecenia oraz usługi z tytułu pomniejszonych środków z dotacji Wielkopolskiego Urzędu Wojewódzkiego w Poznaniu jest to kwota łączna 5900 zł. Z tytułu zakupu materiałów Karta Dużej Rodziny 1000 zł, z tytułu składek ubezpieczenia zdrowotne osób pobierających świadczenia kwota 15 tysięcy złotych. Od ostatniej uchwały dochody zwiększyły się o dotacje na zadania zlecone w wysokości 2 523 269 zł 25 groszy.
Oraz wydatki o tę kwotę przeznaczone na wypłatę zasiłków 500+, zasiłków rodzinnych, projekt realizowany przez Ośrodek Pomocy Społecznej ze środków WRPO, program Wspieraj Seniora. Z rezerwy rozdysponowano kwotę 20 tysięcy złotych na udział strażaków w akcjach ratunkowych oraz zakup materiałów i usług na łączną kwotę 15 tysięcy złotych oraz na zakup usług na stadionie sportowym 5 tysięcy złotych. W postanowieniach uchwały mamy jeszcze zapis, że dochody z tytułu opłat za gospodarowanie opłatami komunalnymi kwotę 2 664 500 zł zastępuje się kwotą 2 676 500 zł. Na podstawie przedstawionych zmian dokonano zmian również w załącznikach do uchwały budżetowej. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Kłodawy oraz uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania, względnie uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę. Zatem przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo. Dziękuję. Za 14, przeciw 0, wstrzymujących się 0. Projekt uchwały został przyjęty. Uchwała otrzymuje numer 31 na 227 na 2020. Zamykam punkt. Przystępujemy do realizacji kolejnego punktu. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Kłodawa na lata 2020-2043. Projekt przedmiotowej uchwały otrzymali radni wraz z zawiadomieniem o sesji. O przedstawienie projektu proszę pana skarbnika.
Dziękuję, panie przewodniczący, Wysoka Rado. Uchwała Rady Miejskiej w Kłodawie z dnia dzisiejszego w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Kłodawa na lata 2020-2043. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym, o finansach publicznych oraz na podstawie przepisów wprowadzających ustawę o finansach publicznych Rada Miejska w Kłodawie uchwala co następuje. Dochody wynoszą 64 638 206 zł i 67 groszy. Wydatki to kwota 66 631 998 zł i 67 groszy, zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Załącznik nr 2 otrzymuje brzmienie w treści załącznika nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Kłodawy. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Jeśli chodzi o objaśnienia do zmian, to w załączniku numer 1 dokonano zmian wielkości kwot dochodów i wydatków na zgodne z uchwałą budżetową. W załączniku numer 2 dokonano zmiany przedsięwzięcia budowa ulicy Toruńskiej w Kłodawie oraz usunięto zadania pomoc finansowa dla powiatu kolskiego na budowę ulicy Toruńskiej oraz pomoc finansowa dla powiatu kolskiego na modernizację drogi Bierzwienna Długa Dziubin jako zadania jednoroczne. Znaczy to ni mniej, ni więcej tylko to, że w zapisach uchwały wieloletniej prognozy finansowej pomoc dla powiatu nie występuje, jednak ona jest zaplanowana w projekcie uchwały budżetowej na rok następny, także te zadania z realizacji nie znikają. Dodano zadanie wynajem urządzenia do monitorowania jakości powietrza. Jest to zadanie przewidziane na lata realizacji 2021-2022 i łączne nakłady wynoszą 3000 zł. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania względnie uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę, zatem przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo. Dziękuję. Za 14, przeciw 0, wstrzymujących się 0. Projekt uchwały został przyjęty. Uchwała otrzymuje numer 31 na 228 na 2020. Zamykam punkt 12. Przystępuję do realizacji kolejnego punktu porządku obrad. Punkt 13. Interpelacje i wnioski radnych. Proszę bardzo. Ktoś z Państwa radnych? Nie widzę. Zatem zamykam punkt 13. Przystępuję do realizacji kolejnego punktu. Punkt 14. Wolne wnioski. Proszę bardzo.
Też nie widzę, to może ja zacznę, odczytam Państwu pismo, jakie wpłynęło.
A ja się tutaj podniosłem rękę, Adam.
A ja myślałem, że zasłaniasz sobie ten mikrofon, kamerę. Dobrze, dobrze. No proszę bardzo.
Ja tu chciałem nawiązać do starej sprawy. Ludzie, korzystając z internetu, anonimowo zarzucają pracownikowi, który zbiera do dzisiaj opłaty za targowisko i komisji rewizyjnej mnie osobiście, że on okradał gminę, a my żeśmy tego nie zbadali. No to chciałbym wyjaśnić, że komisja rewizyjna zajmowała się tą sprawą i stwierdziła, że różnica między wynikami finansowymi z targowicy wynikała nie z działalności nielegalnej, ale ze zmiany sposobu naliczania opłat, które po prostu zdrożały, ponieważ stanowiska, niby nie było podwyżki, ale stanowiska zmniejszono. Po prostu teraz się płaci więcej za mniejszą powierzchnię i to jest cała sprawa i nie ma gdzie tu się doszukiwać jakichś dziwnych rzeczy. Komisja rewizyjna nie jest komisją, jeżeli jakiś obywatel uważa, że nastąpiło przestępstwo, to niech zgłosi to na policję czy do prokuratury i sprawa będzie jasna. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę, pan burmistrz się zgłasza.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, Panie Przewodniczący Adamie, Przewodniczący Komisji Rewizyjnej. Ja bym jednak apelował do tego, żeby nie ulegać presji i nie wdawać się w dyskusję z kimś anonimowym, bo to uważam jest wojna czy walka, której się nie jest w stanie wygrać. Natomiast prosiłbym jednak też o nie przekazywanie takich informacji, że zdrożały opłaty. Opłata targowa ustalona została jeszcze w poprzedniej kadencji Rady Miejskiej i w tej kadencji trwającej kadencji obecnie 2018-2023 nie była zmieniana. Powiedzenie dzisiaj w sposób publicznie, że zdrożała opłata, to jest postawienie całego koleżeństwa z Rady Miejskiej i burmistrza w sytuacji no takiej bardzo nie fair, w pozycji bardzo nie fair. My żeśmy żadnych stawek, jeżeli chodzi o opłaty targowe, nie regulowali. Co do jakichś tam anonimowych zarzutów, ja pozwólcie Państwo, nie będę się do tego odnosił i namawiam też Państwa do tego, żeby nie ulegać emocjom i nie wdawać się w dyskusję, dlatego że zobaczcie Państwo, do czego dochodzi. No teraz poszła informacja w przestrzeń publiczną, czy za chwilę pójdzie, że no to ta Rada Miejska podniosła, ten burmistrz podniósł opłaty, co jest wszystko niezgodne z prawdą. My żeśmy opłaty targowej nie zmieniali, nie zajmowaliśmy się w ogóle, nie przedstawiałem Państwu żadnego projektu zmieniającego uchwałę w tym zakresie. W związku z tym chcę podkreślić jasno i stanowczo, nie zajmowaliśmy się, opłata targowa jest ustalona jeszcze, przepraszam, nie jest to jakieś tutaj osobiste, nic takiego, nie pamiętam z którego to było roku, natomiast w podpisie jeszcze jest przewodniczący pan Grzegorz Siwiński, w związku z tym dowód jest na to, że ta Rada Miejska się tym nie zajmowała i opłata nie została zwiększona ani zmniejszona. Także proszę też tej sprawy nie łączyć i jeszcze raz na koniec apeluję o to, żeby nie ulegać emocjom i nie dyskutować naprawdę z anonimowymi osobami, które zarzucają cokolwiek. Jeżeli ktoś ma faktycznie jakiekolwiek zarzuty, to niech to im sformułuje, żebyśmy mogli się odnieść do tych zarzutów w sposób konkretny. Natomiast mówię, no nie wprowadzajmy też opinii publicznej w błąd. Nie zostały zmienione opłaty targowe. Dziękuję bardzo.
Dobrze, rozumiem, to moja wina, moje przejęzyczenie, ponieważ
Dziękuję. Jeszcze chciałbym zabrać głos w wolnych wnioskach.
ad vocem.
Adam?
Rozumiem i wiem. Halo, słyszycie mnie?
Adam, nie słychać.
Jeśli chodzi... A teraz ktoś mnie słyszy?
Mów do mikrofonu. Teraz tak.
Nie wiem, czy Państwo słyszą, bo ja Adama nie słyszę.
Uważam, tak, burmistrz ma rację, to było moja wina, przejęzyczenie. Po prostu, ale została zmieniona forma pobierania opłat i sposób i dlatego te wzrosły. No i po prostu, no nie miałem racji, burmistrz ma rację tutaj, jeśli chodzi o to, że podwyżki jako takiej nie było. Dziękuję.
Dziękuję. Ktoś z Państwa radnych? Jeśli nie, to ja pozwolę sobie przeczytać informację, która wpłynęła do biura Rady w okresie <clears throat> międzysesyjnym. Napisał w zasadzie jest to skierowane do władz gminy Kłodawa, szanowny panie Krzysztofie Krusiński, przewodniczący Rady Miejskiej, Piotr Michalak, burmistrz Kłodawy. Pisze pan Piotr z Buska Zdrój. Kilkanaście dni temu przebywałem w Kłodawie przez kilka dni. Zwiedziłem kopalnię soli, tę część udostępnioną turystów, a także trochę okoliczne tereny. Wydało mi się to bardzo ciekawe. Odniosłem także wrażenie, że ten pobyt zmniejszył nieco pewne moje dolegliwości. To wszystko razem nasunęło mi myśl, że być może wasza gmina mogłaby w przyszłości stać się gminą uzdrowiskową.
Kopalnia, klimat i inne może jeszcze niezauważone walory. Ten pomysł wymagałby długotrwałego wysiłku. Na pewno nie na jedną kadencję, a nie mam pewności, że zakończyłby się sukcesem, to znaczy ustanowieniem uzdrowiska lub chociażby obszaru ochrony uzdrowiskowej. Nawet samo ustanowienie uzdrowiska nie daje gminie tylko korzyści, ale nakłada także spore obowiązki. Mimo to w mojej ocenie warto o to zabiegać, bo to podnosi jakość, splendor gminy. W przypadku Kłodawy mogłoby być pewnym nawiązaniem nawet do średniowiecznych kontaktów z ówczesnymi ośrodkami naukowymi, a także pewne środki finansowe. Łączę z pozdrowieniami pan doktor Piotr. Nie wymieniam tutaj celowo nazwisk.